Zastanawiasz się, jak szybko i efektywnie porządkować oraz analizować informacje? Korzystaj z tagów FireTMS. Jak to wygląda w praktyce? By dodać nowy tag w systemie, należy przejść do menu Konfiguracja, Tagi, opcja Dodaj. Zaznacz, czy on ma być tagiem jednorazowym czy dziedzicznym. By przypisać tagi do wybranego obiektu, należy przejść do miejsca, w którym chcemy nadać tag, na przykład zlecenia, wszystkie zlecenia i edytować wybrane zlecenie. Następnie po prawej stronie w sekcji tagi należy wybrać z listy wcześniej dodany tag. Pamiętaj, tagi można filtrować oraz dodawać czy usuwać również masowo. Dzięki temu zyskujesz łatwe porządkowanie informacji, ułatwienie analizy danych poprzez grupowanie ich według dowolnych kryteriów, szybkie wyszukiwanie potrzebnych danych. Wejdź w link w opisie, by poznać szczegóły. Zarządzaj transportem lepiej.